Dzisiaj będę przenosił mnichy z domu. Pokazuję Wam teraz akurat rozele królewskie, bo one będą sąsiadować właśnie z tymi mnichami w tej wolierce obok, którą tutaj mamy. Ale chciałem pokazać teraz mnichy i chwilę tam o nich opowiedzieć, jak będę je wynosił. Wierzcie mi, że się naprawdę nie dało. Tak się okropnie darły. Zresztą chwilkę pokażę tego właśnie diabła, bo inaczej go nie nazwę, jak tam się wydzierał na mnie. No ale właśnie co chcę powiedzieć, bo tak zacząłem pokazywać rozelki, natomiast mnichy będą tu. Tak jak powiedziałem, wolierkę obok. Mam przygotowaną. No nie mam oczywiście zawieszonej budki. Budkę przed momentem zabrałem od tych szalonych mniszek, więc stąd był ten krzyk, stąd był ten wrzask. Ja to za chwilę pokażę. No muszę mu mocować. Donieść oczywiście im no sporo tych patyczków, sporo tych gałęzi, bo one już zaczęły u mnie w tamtej klateczce, w której mam w mieszkaniu, już wiązać sobie gniazdo, czyli przeplatać przez siatkę, kłaść do budki. No zaczęło się tam już taka plątanina, więc czas najwyższy, by je przenieść. Ciepło w zasadzie się zrobiło. No mamy już co prawda początek tego maja, no ale powiem szczerze, że no wyjątkowo dzisiaj. Także będę wieszał budkę, będę im tutaj mocował patyczki, tak jak tym wcześniej rozelkom. No i będziemy przenosić, no zobaczymy, jak to będzie wyglądać za chwilę.
Będę przenosił dzisiaj te krzykacze, ale one krzyczą. Szalona parka.
Budkę już umocowałem. Jak widzicie, dałem również różne gałązki, by mogły sobie siadać. Są troszeczkę grubsze, są troszeczkę cieńsze, tak żeby mogły sobie przesiadać się i te pazurki, żeby pracowały. Jak widzicie, na podłogę mnóstwo gałęzi, czyli nawaliłem naprawdę stertę taką, przeróżnych, i grubszych, i cieńszych, żeby mogły sobie również przebierać, przecinać. No i myślę, że będziemy patrzeć, jak będą się tutaj, jak sobie będą gospodarować, jak będą się klimatyzować w tej nowej wolierce, w tych nowych warunkach. Myślę, że te patyczki zaczną zaraz ciąć. Zaraz zaczną sobie tu układać i w budce, i czekać na siatkę. No mam taką nadzieję właśnie. Nie zobaczymy, no idę teraz do nich. Będę je łapał. No i przez moment usłyszycie, jak krzyczą. No ptaszki, jak widzicie, już przeniesione. Troszkę tam się strachu najadły. Wiadomo, jak łapałem. Już nie chciałem tego pokazywać, bo nie było co pokazywać. Ptaszki, wiadomo, starały się uciec. No ale delikatnie połapałem. Już puściłem. No, widzicie, jakie cichutkie? Nie, te diabełki, co były wcześniej. Onieśmielone widzę. Zawstydzone, na pewno zawstydzone. Gdzieś tak się zachowywać.
No, budkę mają swoją, tą, którą miały. Myślę, że poznają ją. Nie, no nie chce mi się wierzyć, że to te same ptaszki. Jakie cichutkie. Jakie spokojne. No ładne takie jak były. No myślę, że teraz na pewno będą zadowolone, bo w domu wiadomo, to tylko klatka. Nie ma też tak miłego, fajnego powietrza, ciepłego jak na dworzu. Woliera znacznie większa, także więcej przestrzeni dla nich. To jest ważne dla ptaszków. No i przede wszystkim, tak jak mówię, no światło, powietrze. I przede wszystkim stos gałązek, z którymi będą teraz walczyć. No myślę, że może jak zauważę, że zaczynają coś budować, to będę nakręcał i pokażę Wam, jak powstaje właśnie takie gniazdo, które one budują. Bardzo ładniutkie.